Powiem szczerze, że jestem zaskoczony, że ta piłka wpadła do siatki. Poradził sobie Michał Lemaniak.
Niesamowita bramka przed momentem Artioma Karalioka, tyłem do bramki, jeszcze z asystą obrońcy, a jednak pokonał bramkarza Zagłębia.
Jeszcze mają kilka sekund podopieczni Bartka Jaszki. Czy zdążą? Jakub Szyszko bohaterem tego spotkania. Miał problemy Jakub Szyszko. Boże, jaki to jest młody chłopak. Jeszcze do niedawna grał w pierwszej lidze.
Wróbel, Jachlewski, przy nim bliżej był Surosz, Kosmala. Nie ma nawet sensu wybierać się z prawego skrzydła. Wróbel, Comerlato, bramka! Kolejne ładne trafienie z dystansu, tym razem autorstwa Brazylijczyk.
Jeszcze rzut z daleka, ale bardzo niedokładny. No i kolejna poprzeczka, ale dobitka bardzo udana. Trochę to wszystko przypadkowe było. Łukasz Rogulski chyba nie mógł sądzić, że ta piłka...
Ale warto biegać do kontrataku.
Ale warto biegać. To jest właśnie dowód na to, że warto.